Dzień dobry kochani, dzisiaj będzie o klasyku polskiej literatury i mówię to bez ironii, który jeszcze żyje, jeszcze ma się dobrze, ciągle pisze, wydaje od czasu do czasu jakieś książki, a to z bardzo apetyczną, a może nie, okładką, wznowieniem powieści Fynfundcfancyś Michała Witkowskiego dzisiaj będzie tematem tego odcinka. Trzeba powiedzieć o Michaśce, o Michale Witkowskim, pisarzu, który zasłynął swoim Lubiewem. Może słyszeliście o tej książce, może nie. Jest to pierwsza tak głośna powieść gejowska. Czy innych słów można było używać, ponieważ sam autor słowa gej czy gejowski nie lubi, ponieważ uważa, że to już jest inny rodzaj homoseksualisty, aniżeli na przykład ciota. Sam chyba będąc taką właśnie i to naszym tradycyjnym, konserwatywnym czytelnikom od początku właściwie nie odpowiadało. Możecie go znać skądinąd, chociaż to już nie jest ten czas, kiedy Michał Witkowski był tak często na salonach, na ściankach fotografowany, na czerwonych naszych polskich dywanach, gdzie uprawiał swego rodzaju grę. Każdym kolejnym rokiem właściwie pojawiały się w mediach kolejne informacje o Michale Witkowskim, który uczynił z siebie postać wysoce rozpoznawalną, postać medialną, która przekracza pole literatury. I praca magisterska Dominika Antonika. Zresztą to jest też ciekawy kazus, gdzie zwykły dyplom okazał się później wydany i bardzo popularny w środowisku uniwersyteckim, gdzie młody człowiek nadal pracujący na uczelni, ale jeszcze doktoryzujący się, opisywał w tym tekście to, jak działa kreowanie się współcześnie pisarzy poza samą treścią dzieła. W tym sensie, że wywiady, stroje, poglądy, Facebooki, itp. itd. Przy czym Witkowski był pokazany jako ten, który naprawdę rozkręcił wokół siebie całą maszynerię promocji, kreacji, grania wizerunkiem jako takim. Więc jest to bardzo ciekawa rzecz i wydaje się, że jeżeli Ziemia i Polska przetrwają następne, dajmy na to 100 lat, to na ten okres będzie się patrzyło, podejrzewam, w dosyć dużym jednak zogniskowaniu wokół takiej figury, jaką był Michał Witkowski, dlatego warto go znać. Fynfundcfancyś we wznowionym wydaniu z frytkami na okładce. Z frytkami, które znaczą dosyć dużo. Poprzednia okładka miała skarbonkę, która też była znacząca w kontekście treści, ale frytki w dosyć znanej identyfikacji wizualnej, mniej więcej możemy sobie wyobrazić, jaki koncern za nimi stoi, to jest pewien symbol tego, co się wydarzyło w Polsce w latach 90.
To, że przyszły do nas różne fast foody, restauracje, wszystkie te towary, fetysze, którymi zachłystywali się ludzie, którzy w końcu doznali takiej towarowej i konsumpcyjnej wolności. Marcin Świetlicki nawet pisał taki wiersz czy piosenkę, ciężko to określić, o hamburgerze, w takim sensie czysto pozytywnym. Porównał w ogóle siebie do hamburgera, kiedy kobieta się w niego wgryza, zakochuje się w nim i tak dalej. Znamy Marcina Świetlickiego. A tutaj wraca do nas druga część Lubiewa. Nie trzeba koniecznie, wydaje mi się, znać Lubiewa. Bardzo ciekawy jestem, jak wypada spojrzenie na Witkowskiego w perspektywie tej powieści jako pierwszej. Faktycznie ten świat Lubiewa jest kanwą Fynfundcfancyś, ale jak tytuł nam podpowiada, jest to powieść troszeczkę zachodnio-niemieckojęzyczna, w takim sensie, że Witkowski jako bardzo dobry stylista, bardzo dobry lingwista wyjeżdża ze swoimi postaciami do Szwajcarii, do Austrii, aby się prostytuować. W Fynfundcfancyś jesteśmy w celach zarobkowych, jesteśmy w celach poznania tego świata i wczucia się w perspektywę ludzi, którzy wyjeżdżali na przykład w latach 90., aby tam pracować. I tu nie chodzi już nawet o tą kontrowersję, że to jest powieść o prostytucji, bo o tym jest, ale jak każda dobra literatura ma w sobie bardzo dużo znaczenia, które jest zwyczajnie powszechne, uniwersalne, które można przenosić na różne, różne rzeczy. Ta powieść jest śmieszna, jest anegdotyczna, jest też tragiczna, jest też obrzydliwa, ale przy tym opowiadaniu o sprzedawaniu swojego ciała jako towaru i zamieniania go na przykład na inne towary, takie jak Rolexy, jakieś różnego rodzaju bardzo drogie rzeczy, albo tanie jak kebaby, których w Polsce wtedy nie było. Witkowski opowiada o tym, jak my ze wschodu byliśmy oczarowani, byliśmy zakochani i z desperacją szukaliśmy tej wolności konsumpcyjnej, jaka była na zachodzie wtedy. Przede wszystkim mamy dwie postaci męskie, mimo że jedna nazywa się Dianka i obie są prostytutkami. Drugi nazywa się Fynfundcfancyś, to dlatego, że przyrodzenie ma właśnie Fynfundcfancyś, co po niemiecku chyba wiecie, co znaczy 25. Całkiem nieźle. Te dwie postaci ilustrują nam bardzo sprawnie to, jakie możemy mieć podejście do pracy, do towarów, do biznesu albo do swoich ciał jako narzędzia właśnie zarabiania. Fynfundcfancyś woli inwestować w przyszłość, zresztą w przyszłość w tym sensie, że w swoje ciało, dba o siebie, bo wie, że w pewnej chwili już nie będzie tak pożądany jak jest i chce Wykorzystać ten czas i tą chwilę, te swoje 5 minut, powiedzmy, sławy w środowisku na zachodzie jako ekskluzywny towar. To by nam właściwie mówiło o takim podejściu ludzi, którzy jadą w konkretnym celu, znają swój target, wiedzą, co mają robić, aby zdobywać klientów. Zresztą jest to świetnie pomyślane w tej powieści i bardzo łatwo jest jednak nie zaśmiewać się do rozpuku z całej tej groteski, która się tam odbywa, ale myśleć czasem poważnie o tym biznesie. Nie oceniając fikcyjnych całkowicie przecież postaci pod kątem tego, czy sprzedają swoje ciała, czy nie. Cokolwiek sprzedają, co jest ich, czy to jest praca, czy to jest umiejętność. W tym przypadku jest to przesunięte do tej radykalnej granicy, kiedy sprzedaje się swoje ciało. Ta książka stawia naprawdę bardzo dobre pytanie moralne właściwie, na jakich zasadach i po co byśmy się sprzedali. I nie chodzi o sprzedaż swojego ciała, prostytucję, bo wiadomo, co każde z nas by powiedziało, czy każdy, każda. Chodzi o te wszystkie rzeczy, których nie chcielibyśmy robić, ale zrobilibyśmy je dla czegoś. Raczej dla pieniędzy, ale co z nimi zrobić? Czy będzie to podejście Dianki, która od razu przeje te pieniądze, albo zużyje je właściwie bez większego sensu, co wcale nie byłoby takie bardzo złe przecież. Czy myślelibyśmy raczej o sprzedaniu samego siebie, czy samej siebie po to, żeby naprawdę zainwestować nawet w nas samych? Nie chodzi o to, żeby, tak jak w tej powieści, zapętlać prostytucyjną pętlę, żeby inwestować w ciuchy, inwestować, nie wiem, w wygląd, żeby nadal nas chcieli, nadal moglibyśmy trwać w tym, co też przypomina takie błędne koło, ale żeby sprzedać się, a później odejść, zrezygnować, zobaczyć ten świat, nauczyć się czegoś i zrobić z tym zyskiem, jakkolwiek by go pojmować, czy towarowo, czy nietowarowo. Ludzie z zachodu, czy ci Szwajcarzy, Austriacy, Niemcy, to są ludzie, którzy mają wszystko bardzo, bardzo często i nie mają oprócz tego nic. Są samotni właśnie, muszą korzystać z usług seksualnych, matrymonialnych. I z perspektywy tych wschodnich chłopców, którzy przyjeżdżają tam i widzą więcej, to jest też dosyć dobre spostrzeżenie, że ktoś, kto wychodzi od poziomu zero, widzi później pewnego rodzaju przekształcenia tego świata, który rzekomo jest lepszy. Ten świat jest opisywany jako troszeczkę zgniły. Ilość czy liczba podawanych marek różnego rodzaju towarów jest ogromna. Na co drugiej stronie mamy jakąś markę. Bardzo ciekawe jest to, że te marki się zużywają. Jak się pomyśli, że na przykład fynfundcfancyś chwali się, że jako jeden z pierwszych miał telefon Motorola na długość chyba stopy dorosłego człowieka. Mógł mieć ten przedmiot, który dzisiaj jest naprawdę niewiele warty, chociaż wtedy oczywiście był przenośnym telefonem wartym bardzo dużo.
To można pomyśleć o jakimś przewartościowaniu wszystkich wartości, jeśli chodzi o konsumpcję, że te towary, które dzisiaj chcemy, za 5 lat mogą okazać się nie tyle niemodne, ale na które będziemy patrzyli z czy nutą politowania, czy zażenowania, czy obrzydzenia do samych siebie. I ta forma prostytuowania się byłaby o tyle wzmocniona, że już nie chodzi o rzecz oczywistą, jak nie sprzedawaj swojego ciała, bo to nie jest dobre, tylko nie sprzedawaj swojej duszy markom, towarom, które w dłuższej perspektywie bardzo niewiele znaczą. I być może jest to rzecz oczywista coraz bardziej dla nas, ale jeszcze w 90. latach całkowicie nie do pomyślenia, kiedy te towary miały być nasze. Z tym, że formy sprzedawania się były bardzo różne i być może ktoś wyszedł i z duszą, i z towarem, albo po prostu wyszedł godnie z całej tej sytuacji otwarcia się na zachód. To jest bardzo dobra rzecz. Już myślę historycznie literacko. W takim sensie, żeby sobie czytać Michała Witkowskiego jako nie tylko tego słynnego ciotę, tylko krytyka czy konsumpcji, czy struktur społecznych, bo inne powieści też dotyczą choćby polskiego salonu, bycia gwiazdą, bycia pisarzem i tak dalej, i tak dalej. Bardzo zachęcam do lektury. Nowe wydanie, frytki na okładce, Michał Witkowski, Fynfundcfancyś. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli chcecie docenić to, że jakoś się was też sprzedaje tutaj swoją twarzą i produkuje, no to dajcie lajka, skomentujcie, subskrybujcie, mówcie znajomym o tym, że jeśli czytają książki, to tutaj jest takie miejsce. I do zobaczenia.